Pod ostatnim filmem z testami R T X trzy tysiące osiemdziesiąt z Ryzenem trzy tysiące sześćset prosiliście o to samo, ale z większą ilością procesorów. Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Zanim przejdziemy do konkretów, kilka słów sprostowania. Mianowicie czytając Wasze komentarze pod ostatnim filmem, gdzie testowałem R T X trzy tysiące osiemdziesiąt z procesorami Ryzen trzy tysiące sześćset i Intel i dziewięć dziesięć tysięcy dziewięćset K, część z Was nie do końca zrozumiała przekaz tego filmu. Nie chodziło mi o porównanie dwóch procesorów, jednego za dwa i pół tysiąca, drugiego za trzy, za dziewięćset złotych, bo nie o to chodzi. Chciałem Wam pokazać, ile można stracić, łącząc R T X trzy tysiące osiemdziesiąt z nieodpowiednim procesorem. No, żeby było to możliwe, żeby te różnice wykazać, musiałem użyć najwydajniejszej na chwilę obecną jednostki konsumenckiej, jaką jest Intel dziesięć tysięcy dziewięćset K. Oczywiście mówimy tylko i wyłącznie pod kątem gier. W dzisiejszym filmie będzie dokładnie to samo, natomiast użyję większej ilości procesorów, a dokładnie Intela dziesięć tysięcy dziewięćset K. Celowo nie dobrałem tutaj Intela i siedem dziesięć tysięcy siedemset K, bo różnice między tymi dwoma jednostkami są znikome, można powiedzieć granica błędu pomiarowego. Intel i pięć dziesięć tysięcy sześćset K, Ryzen siedem trzy tysiące siedemset X i Ryzen dziewięć trzy tysiące dziewięćset X. Testy wykonałem dokładnie w tych samych grach co ostatnio, czyli siedem tytułów. Część z nich leży w większej lub też mniejszej mierze na procesorze, a druga część korzysta głównie z mocy obliczeniowej karty graficznej. Trzy rozdzielczości tysiąc osiemdziesiąt p, tysiąc czterysta czterdzieści p i cztery K. Nie będzie tym razem przechwyconych gameplay, a będą wykresy, będzie to czytel-, czytelniejsze. No i również do zestawienia dodałem jeszcze procesor Ryzen trzy tysiące sześćset, który testowany był w ostatnim odcinku. Zaczniemy od Far Cry New Dawn. Jako już jest to gra w sporej mierze zależna od procesora, im niższa rozdzielczość, tym większe jego znaczenie. Stąd też zarówno w tysiąc osiemdziesiąt p, jak i tysiąc czterysta czterdzieści p notujemy niższe wyniki na słabszych procesorach. Podobnie sytuacja wygląda w Ghost Recon Breakpoint, natomiast tutaj zaskakująco niski wynik w tysiąc osiemdziesiąt p notujemy na Ryzenie trzy tysiące siedemset X. Testy powtarzałem wielokrotnie, bez skutku i mówiąc szczerze, nie mam na to wytłumaczenia. W Shadow of the Tomb Raider notujemy najwyższe różnice pomiędzy procesorami, co dobrze obrazuje, jak duże znaczenie ma on w tym tytule. W Metro Exodus jedynie w tysiąc osiemdziesiąt p możemy zauważyć znaczne różnice w wydajności, bo już w tysiąc czterysta czterdzieści p zaczynają się one zacierać. W Horizon Zero Dawn wydajność na wszystkich testowanych procesorach jest na podobnym poziomie, jedynie Ryzen trzy tysiące sześćset odstaje delikatnie od stawki.
I podobnie w Borderlands trzy, jako już jest to gra w głównej mierze zależna od karty graficznej, dobór procesora nie ma tutaj tak dużego znaczenia. A na koniec Wiedźmin trzy. Sytuacja wręcz identyczna jak przed chwilą, nic dziwnego, jako już jest to również lokacja typowo graficzna. Czas na kilka słów podsumowania. Jedno jest pewne, w tysiąc osiemdziesiąt p w grach typowo procesorowych nawet Intel dziesięć tysięcy dziewięćset K będzie wąskim gardłem, czyli ograniczeniem dla R T X trzy tysiące osiemdziesiąt, co bardzo dobrze widać po obciążeniu karty, które wahało się w okolicy osiemdziesiąt procent. Jeszcze gorzej wygląda to na słabszych procesorach i tak Intel i pięć dziesięć tysięcy sześćset K względem dziesięć tysięcy dziewięćset K traci około trzynaście procent, Ryzen trzy tysiące siedemset X około dwadzieścia sześć procent i Ryzen trzy tysiące dziewięćset X około dziewiętnaście procent. Trochę lepiej wygląda sytuacja w tysiąc czterysta czterdzieści p, ale cały czas mamy tutaj zjawisko wąskiego gardła. I tak Intel dziesięć tysięcy sześćset K względem i dziewięć traci około osiem procent, Ryzen trzy tysiące siedemset X około siedemnaście procent i około czternaście procent Ryzen trzy tysiące dziewięćset X. Rzecz jasna, w grach, które głównie zależą od wydajności karty graficznej, mm, różnice będą się zacierały, czy to w tysiąc osiemdziesiąt p, czy też w tysiąc czterysta czterdzieści p i sięgać będą w porywach do trzech procent. Także bez względu na to, który z testowanych procesorów byście wybrali, będzie on dobrym połączeniem z R T X-em trzy tysiące osiemdziesiąt. No ale wiadoma sprawa, że gra się i w jedne, i w drugie gry i co wtedy? Jeżeli macie monitor tysiąc osiemdziesiąt p, to nie ma sensu myśleć o tym, żeby łączyć z którymkolwiek z tych procesorów R T X trzy tysiące osiemdziesiąt. Lepiej wybrać kartę troszeczkę niższą, dajmy na to nadchodzące R T X trzy tysiące siedemdziesiąt, czy też poczekać na, e, zapowiedziane karty A M D Navi, Big Navi. I w tym momencie zaoszczędzić możecie nawet do dwóch tysięcy złotych powiedzmy na procesorze i na karcie graficznej, a zyskacie bardzo podobną lub też identyczną wręcz wydajność. Jeżeli natomiast posiadacie monitory tysiąc czterysta czterdzieści p, to moim zdaniem takim sweet spotem będzie Intel i pięć dziesięć tysięcy sześćset K, a dokładnie K F, który jest sporo tańszy, bo nie mamy wbudowanego układu graficznego. Cena tego procesora to około tysiąc sto pięćdziesiąt złotych. No i tutaj on traci w tej rozdzielczości nawet w tych tytułach procesorowych osiem procent względem Intela dziesięć tysięcy dziewięćset K. Także taką różnicę można przeboleć. No chyba że macie więcej gotówki, wtedy można pomyśleć o powiedzmy Intelu i siedem dziesięć tysięcy siedemset K. Oczywiście nie odbierajcie tego w ten sposób, że odradzam zakup procesorów Ryzen, bo nie o to chodzi, ale faktem jest, że jednak w grach procesory Intela radzą sobie lepiej. Aczkolwiek kupując nawet Ryzena trzy tysiące siedemset X i wydajną kartę graficzną, biorąc pod uwagę efekt wąskiego gardła, czyli ograniczenie tej karty przez procesor, tak czy inaczej takie połączenie zapewni Wam bardzo płynną rozgrywkę z grubo ponad sto F P S-ami, także też warto wziąć to pod uwagę. Co do cztery K, no tutaj tylko powtórzę się to, o czym mówiłem w ostatnim filmie. Czy to będzie Ryzen trzy tysiące sześćset, czy Ryzen trzy tysiące siedemset, czy Intel dziesięć tysięcy pięćset, czy Intel dziesięć tysięcy dziewięćset K, Różnice wydajności będą naprawdę marginalne, ponieważ tutaj znaczenie procesora jest o wiele mniejsze i liczy się tak naprawdę wydajność karty graficznej. Mam nadzieję, że tym testem rozwiałem Wasze wątpliwości do końca. Jak macie jakiekolwiek pytania, śmiało piszcie w komentarzach, w miarę możliwości na nie odpowiem. Jak Wam się film podobał, zostawcie łapkę w górę. Nie zapomnijcie o dzwoneczku i wybaczcie mi moje gardło, ale niestety dopadło mnie przeziębienie. Także trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.